Witam na kanale. Dzisiaj spotykamy się na podsumowaniu kwietnia. Także jak widać już po wykresie już się poprawiło, także nie jest źle, fajnie nawet bym powiedział, się zaczyna robić coraz lepiej. Słoneczko coraz bardziej operuje i coraz więcej tej energii łapiemy. Także w kwietniu zrobiliśmy 169 kWh, wrzuciliśmy do bojlerka, co nam dało średnią 5,6 kWh na dzień. Także nie jest źle, już jest coraz fajniej. Nie jest to może jeszcze powalający wynik, no ale jest dużo lepiej. No dzisiaj mamy akurat 3 maja, także dzisiaj akurat troszeczkę sobie poprawiliśmy statystyki i lekki rekordzik żeśmy cyknęli, bo już żona tam zaczęła dużo mocniej używać tej wody. Akurat dzisiaj, także mieliśmy cały dzień bardzo ładne słoneczko, także nie można narzekać. Także weszło nam już ponad 10 kWh dzisiaj do bojlerka. Także wrzucę Wam tam później fotkę. Także jest fajnie. No i ogólnie już praktycznie cały kwiecień używałem już tylko wody z bojlera. Także tak jak tu widać, może akurat na tym wykresie akurat tak bardzo nie widać tego, ale to już wrzucimy zaraz drugi i ten. Także tutaj już te kilka dni było ciągnięte na bojlerze cały czas. Tutaj parę dni było, tutaj były jakieś chłodniejsze dni deszczowe, także nie ten. Znaczy może nie deszczowe, tylko za chmurami dużo, ale ten. I tutaj znowu, i tutaj od tego powiedzmy 21, 23, 21, 22 kwietnia to już calutki czas lecimy tylko na bojlerku. Także nie jest źle. Będę... W sumie już zacząłem pewne modyfikacje i usprawnienia mojej instalacji, no ale to myślę, że dowiecie się w następnych filmach, bo wysłałem elementy do... Nie jestem jeszcze na tyle ogarnięty w temacie programowania, więc wysłałem pewnemu człowiekowi to, żeby mi pomógł to zaprogramować i troszeczkę zmodyfikować do moich potrzeb, ale to pewnie w następnych filmach wyjaśnię, pokażę to, wyjaśnię i będzie Będzie wiadomo, o co chodzi. Także nie przedłużając, życzę wszystkim słoneczka. No i zapraszam na kolejne filmy na kanale. Także trzymajcie się, cześć.